18 sierpnia ukazała się Mortal Shell, gra, na którą moim zdaniem wszyscy fani Soulsów powinni zwrócić swą uwagę. Z racji tego, że znajduję się w tej grupie, ta produkcja nie mogła przejść bokiem. Pograłem w Mortal Shell, przeszukałem w celach wsparcia logistycznego internety i przygotowałem dla Was listę 10 rzeczy, które powinniście wiedzieć o Mortal Shell. Z czym to się je, czego można się spodziewać i o co w ogóle chodzi z tą mroczną grą. Uderzcie w dzwonek, pozostajcie w ten sposób z nami na bieżąco, a ja zapraszam na materiał. Jedną z cech Soulsów jest to, że zarówno historia, jak i bohater są owiani sporą dozą tajemnicy. Także i świat gry nie jest opisany w prosty sposób, a jego poznanie jest zależne w sumie od tego, jak wnikliwie czytamy różne opisy w grze lub słuchamy i staramy się zrozumieć często wieloznaczne wypowiedzi mieszkańców. W Mortal Shell wcielamy się w istotę bez przeznaczenia i budzimy się w dziwnym wymiarze bez żadnej podpowiedzi, po co w ogóle istniejemy. Stajemy naprzeciw dziwnego strażnika, który po skończonym pojedynku bez znaczenia, czy wygramy, czy przegramy, przy pomocy wielkiej ryby odsyła nas do świata Fallgrim. Tam wśród kilku tajemniczych istot, na które się natkniemy, jest także i dziwny więzień, który prosi nas o pomoc w jego uwolnieniu. Aby tego dokonać, musimy pokonać trzech potężnych przeciwników okupujących swoje krainy. Zadanie jest w sumie proste w założeniu, jednak na naszej drodze staną potwory, mutanty i różni mroczni rycerze, więc możecie założyć, że przeprawa będzie co najmniej wymagająca. Tytułowe Mortal Shell, czyli z angielskiego śmiertelne skorupy lub powłoki, są bardzo ważnym aspektem gry. Nasza postać jest w stanie przejąć kontrolę nad czterema wybranymi uśmierconymi rycerzami, przez co zyskujemy dostęp do właściwie czterech różnych klas postaci. Każda z powłok ma unikalne zdolności specjalne, różnią się ilością posiadanej energii, staminy i charakteryzują się innym stopniem wytrzymałości. Nie należy ich traktować jako pancerza, a raczej zupełnie inną postać, w którą możemy się wcielić. Początkowo też nie mamy dostępu do nich wszystkich, więc aby je posiąść, musimy dokładnie przeszukiwać Fallgrim, a biorąc pod uwagę fakt, że kraina ma wiele zakamarków, trzeba robić to bardzo dokładnie. Gdy podczas walki stracimy całą energię, zostajemy wyrzuceni z naszej powłoki, ale mamy szansę na powrót do niej. Gdy się to uda, odzyskamy energię. Aczkolwiek teoretycznie możemy tak zrobić tylko raz. Chyba że korzystamy ze specjalnych przedmiotów, które na przykład na siłę wyrzucają nas z niej lub zostawiliśmy ją umierając w tym miejscu wcześniej. Jako ciekawostkę dodam fakt, że w grze istnieje możliwość takiego odgórnego odrzucenia całkowicie korzystania z powłok, z czym wiąże się zdobycie trofeum. Czyli aby wbić platynę, mówiąc prościej, trzeba przejść grę będąc w tej najsłabszej formie, w której jesteśmy praktycznie na strzała od każdego. Do zrobienia? Z pewnością, ale to wyzwanie dla prawdziwych hardkorów. Oczywiście jeśli zginiemy, tracimy swój cały nektar, czyli walutę stosowaną w grze i musimy wrócić się na miejsce swej śmierci i zebrać nasz staw, jeśli nie chcemy, aby przepadł.
Możliwość chwilowej zamiany się w kamień jest bez wątpienia unikalną cechą Mortal Shell. Na początku myślałem, no spoko, tak długo jak trzymam przycisk, jestem nieruchomym posągiem, a kamień schodzi ze mnie po tym, jak otrzymam cios. Proste, ale po jakimś czasie okazało się, że zamienianie się w kamień daje sporo możliwości kombinowania. Jeśli dosłownie na ułamek sekundy przed zadaniem ciosu pykniemy się w kamień, nie tylko mamy szansę na zadanie dodatkowych obrażeń przeciwnikowi, ale często stwarza nam to małą, ale zawsze występującą możliwość kontynuowania ataku. Zamiana w kamień jest w sumie jak blokowanie, ale też nie do końca i szczerze to musiało mi po prostu to kliknąć, bo na początku nie wydawało mi się to intuicyjne. Aczkolwiek ta forma obrony i ataku jednocześnie wiele razy doprowadzała do ciekawych sytuacji, tym samym sprawiając, że walka była płynna i zawsze mogło wydarzyć się coś niespodziewanego, co w grze, gdzie liczy się praktycznie każde machnięcie mieczem, jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. Podobnie jak i powłok, w grze są cztery rodzaje broni. Zwykły miecz, wielki dwuręczny, duża buława i młot wraz z dłutem. Część z broni posiada własny element, do którego dostęp uzyskujemy dzięki specjalnym artefaktom, które musimy wcześniej znaleźć. Tak właściwie to, aby zdobyć broń, musimy ponownie udać się za pomocą magicznych tomów do innego wymiaru, aby tam pokonać strażnika, który ją dzierży, w myśl zasady, że jesteśmy godni, aby ją posiąść. Dodatkowo każda z broni posiada specjalne ataki, które aktywujemy korzystając ze specjalnego paska energii. Dodatkowym orężem, choć w tym przypadku chodzi bardziej o defensywę, jest specjalna pieczęć, którą gdy mamy naładowany jeden pasek energii i użyjemy ją w odpowiednim momencie, zripostujemy atak wroga, dzięki czemu odzyskamy trochę straconej energii życiowej. Walka wymaga od nas nie tylko wczucia się w rytm, ale zrozumienia tego, jak szybkie są nasze ataki, jaki mają zasięg i jakie kombinacje dają jaki efekt. Połączenie walki i zamieniania się w kamień było czymś niespotykanym dla mnie, więc zajęło mi takie 2-3 godziny mniej więcej, aby mi to wszystko kliknęło. No ale później bez problemu stawałem nawet naprzeciw coraz większym przeciwnikom. Po jakimś czasie też otrzymujemy balistazukę, ale z racji niewielkiej ilości i sporej ceny amunicji traktowałem to raczej jako bajera, niżeli coś użytecznego. Mortal Shell nie dysponuje jako takim systemem levelowania, jak już mówiłem, to ile mamy energii, staminy, jaką mamy odporność, determinuje aktualnie używana powłoka. Każda z nich ma jednak szereg zdolności specjalnych, które kupujemy za nektar oraz glimpsy, które w grze są, z tego co rozumiem, swoistymi wejrzeniami w jakieś byłe życie. To coś jak dusze w Dark Souls, tak mniej więcej. Wejrzenia akurat nawiązują do świata gry, ale w tym przypadku są to dość unikalne przedmioty, jednak można je farmić, jeżeli wiemy, jak to robić. Co ciekawe, zarówno broń, jak i nasze powłoki rozwijamy niezależnie od siebie, czyli mamy tutaj właściwie do czynienia z sytuacją, że jeśli już wymaksujemy jakiś set, to zmieniając go, zdobyte glimpsy w przypadku powłok nie przechodzą na inną powłokę. Więc w sumie wracamy się do początkowego poziomu naszej mocy i musimy zbierać je od nowa. Jest to trochę zagmatwane, ale z drugiej strony powoduje, że bardzo dobrze uczymy się walczyć daną powłoką i bronią. No a zmienić sprzęt zawsze możemy. I może to jest jeden ze sposobów, żeby przedłużyć zabawę z grą. Tak mi się wydaje.
Ilość przedmiotów w Mortal Shell nie jest jakoś super przytłaczająca, a nawet powiedziałbym, że jest ich nie za dużo, przez co nie mamy problemu z ich identyfikacją. Aczkolwiek na początku nie wiemy nic o działaniu różnych grzybów magicznych, scrolli, medalionów czy innych szaszłykach ze szczurów. Wraz z każdorazowym ich użyciem rośnie nasza wiedza na ich temat, co ostatecznie przekłada się na zwiększenie ich skuteczności. Tutaj dobrym przykładem są gitary, które możemy znaleźć. Jak mówi ich opis, trening czyni mistrza, więc warto od czasu do czasu po prostu zamienić miecz na gitarę i pograć sobie dla relaksu. W grze oczywiście też spotykamy specyficznych sklepikarzy, którzy oferują różne ciekawe rzeczy. Ogólnie jednak najważniejsze są przedmioty do leczenia, szybkiego wymieniania powłok i różne buffy, które mogą być pomocne, jeśli nie mamy jeszcze wystarczająco silnego sprzętu. Fallgrim nie jest jakoś przesadnie dużą krainą. Główny hub jest lokacją, która jest połączeniem mrocznych lasów, bagnistych terenów z różnymi, niekiedy ukrytymi przejściami do kolejnych regionów. W grze są w sumie trzy, nazwijmy te lokacje lochami, gdzie na końcu każdego z nich czeka na nas boss. Faktycznie gra nie ma takiego dużego rozmachu jak, nie wiem, Dark Souls, Bloodborne, Sekiro czy nawet taki The Surge. Jednak nadrabia to świetną stylistyką oraz klimatem. Choć muszę przyznać, że paleta barw nie pomaga w szybkiej orientacji w terenie, co spowodowało, że znowu musiałem moment błądzić, aby potem świadomie obierać drogę do kolejnych lokacji, ale w sumie to jest do ogarnięcia. Jak wspominałem, Fallgrim roi się od przeróżnych potworów, dziwnych ludzi czy innych zakutych w zbroję rycerzy. Ciekawe jest to, że nasza taktyka, jak sobie z nimi radzić, wynika głównie z pancerza, który nosimy, no i broni, której używamy, więc ciężko jednoznacznie stwierdzić, czy walki z nimi są trudne, czy nie. Z jednej strony ich poziom siły pozostaje zawsze taki sam, bez znaczenia, czy rozwijamy naszą postać, czy nie, więc nawet w późniejszych momentach gry, jeśli nie jesteśmy uważni, nawet zwykły ziomek z pałką może przysporzyć nam problemów. Kluczem w pojedynkach jest właśnie nauczenie się władania daną bronią, choć oczywiście jej rozwijanie i zdobywanie kolejnych umiejętności powłok zwiększa nasze szanse w walce. Można to odczuć zwłaszcza wtedy, kiedy stajemy naprzeciwko dużym przeciwnikom. Z drugiej strony najważniejszy jest skill. Większość graczy pewnie poległo z rąk pierwszego strażnika, ale da się go pokonać przy odrobinie cierpliwości. Plus, jeśli nam się to uda, wpada nam unikalna trofka. Co do bossów nie będę wam spoilował, więc ograniczę się do tego, który rezyduje w krainie ognia. Jest wielki, agresywny, ale do ogarnięcia. Bardzo podoba mi się design przeciwników w tej grze, no i muszę przyznać, że zapadli mi w pamięć.
Gdy pokonamy pierwszego z bossów, po uzyskaniu specjalnego przedmiotu świat spowija mgła. Pomijając walory estetyczne, większość zwykłych przeciwników zostaje zastąpiona przez mocno dające w kość skaczące golumo podobne bestie. Oprócz tego utrudnienia zyskujemy także możliwość otwierania rybich skrzyń, w których możemy znaleźć ciekawe przedmioty. W okolicach naszej bazy pojawia się też tajemniczy jegomość, który za wejrzenia może wpływać na mgłę, więc jeśli nie chcemy non-stop walczyć i męczyć się z silniejszymi potworami, możemy ją po prostu na moment odwołać. Lubię, jak nawet w trudnych grach mamy pewną dozę wyboru. Sprawia to, że czuję jakąś minimalną choćby dozę kontroli w tym przytłaczającym mrocznym świecie. Nie ma co ukrywać, że Mortal Shell jest skierowany przede wszystkim do fanów tego gatunku. Trzeba też przyznać, że ze wszystkich klonów Soulsów stylistycznie i klimatycznie najbliżej jest tutaj do pierwowzoru. Musimy też pamiętać, że studio, które stworzyło tę grę, jest bardzo małe. O ile pamiętam, mowa chyba raptem o 15 osobach, które tworzyły Mortal Shell. Jak tak sobie myślę, to jedyną wadą tej gry jest to, że mogłaby być po prostu dłuższa i większa. Ale znów, małe studio, mniejszy projekt i adekwatnie mniejsza cena Mortal Shell w PS Store. Jako fan Soulsów mogę z ręką na sercu polecić Mortal Shell wszystkim tym, którzy lubią umierać tak jak ja. Graczom, którzy chcieliby wkręcić się, chyba lepiej jednak zacząć jest od nawet takiego Bloodborne'a. Ewentualnie, jeśli planują zakup PS5, poczekać na remaster Demon Souls. Niemniej u mnie Mortal Shell wskakuje na wysoką pozycję na liście najciekawszych zaskoczeń w 2020 roku w temacie growym oczywiście. Więc sprawdźcie tę produkcję. W oczekiwaniu na Elden Ring to świetne miejsce na przeczekanie. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!